Hej, hej, hej! Dzisiaj będzie troszkę ogrodnikowo. Mam bowiem dla Was do zaprezentowania poradnik ogrodniczy z kalendarzem na cały rok autorstwa pana Witolda Czuksanowa i jest to Wpływ Księżyca dwa tysiące dwadzieścia trzy. Książkę mam do recenzji od wydawnictwa Zysk i S-ka i premierę miała osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I to, co tutaj, e, zauważyłam, to ona zawsze wychodzi pod koniec roku. Teraz następna wyjdzie też pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego, żebyśmy mieli na dwadzieścia cztery pełen obraz tego, co może się zada-, zdarzyć, a albo może co się nie wydarzyć. I wiecie co? Mm, wielu z Was zapewne nie wie, że księżyc, a raczej, e, faza, w której się znajduje, ma duży wpływ na to, czy to, co zasialiśmy, w ogóle tutaj wyrośnie. Wiecie, również miejsce, gdzie jest wysiane, ma ogromne znaczenie dla wzrostu warzyw, roślin czy też kwiatków. Wiecie, jak możecie zauważyć, to nie jest pierwszy poradnik, po który sięgnęłam. Nie jest pierwszy, który napisał sam pan autor Witold Czuksanow. Zawsze wychodzi tylko jeden na cały rok, gdyż księżyc sprzyja poszczególnym pracom ogrodniczym, które wypadają właśnie w różnym okresie czasu. Autor ponownie wspomni, od czego zależy, byśmy mogli się też cieszyć z własnych plonów. Pokrótce tylko wspomnę, że na przykład w styczniu, mm, warto było wymienić podłoże kwiatów doniczkowych. Przez cały luty można było wysiewać kiełki rzodkiewki, brokułu, pszenicy, a nawet listki słonecznika, groszku czy cebuli. No, marzec zdecydowanie tutaj, e, sprzyjał pewnym, e, okolicznościom, a mniej więcej wysiewom nowalijek, kolorowych sałat, szpinaku, cebulki dymki, szczypiorku, a nawet rukoli. Ja ją bardzo lubię, nie wiem czy wy też. Kwiecień to czas pracy, gdyż no, trzeba opryskać tam, gdzie rosną, e, wszystkie gatunki pestkowe. Jeżeli we wcześniejszym roku pojawiła się na nich taka brunatna plamistość, to właśnie teraz możecie jej zapobiec. Teraz, w tamtym czasie. W maju w tunelach i na rabatach sadziło się rozsadę pomidorów, papryki, ogórków oraz innych ciałolubnych roślin, ciałolubnych, ciepłolubnych. Na początku czerwca bowiem nadal sialiśmy i sadziliśmy rozsady ciepłolubnych dyń, melonów, arbuzów, fasolę szparagową, nawet cukrowy groszek, koper, czarną rzodkiew czy też mm, cykorię sałatową. Lipiec, który jeszcze trwa, to czas zbierania owoców i robienia przetworów. Jeśli ktoś posiada trawniki i trawy dekoracyjne, no niestety, ale powinien podlać im troszeczkę, e, nawozów, gdyż potrzebują od nas takiego wsparcia, kiedy, wiecie, no unoszą jeszcze te kwiatostany.
Czym podlewać i gdzie przycinać? Autor wszystko dokładnie nam tu opisuje. Mamy z podziałem na daty. Żeby nie zdradzić niczego więcej, powiem Wam tylko tyle, że mnie to najbardziej zadziwia, jak odpowiednio dobrany czas i miejsce siewu może sprawić, że nasz ogród będzie nie tylko piękny, ale również bogato obrodzony. A dla tych, co nie wiedzą, książka zawiera ogrom zdjęć z tego, co aktualnie sam autor robi, z tych wszystkich swoich obserwacji, czym na przykład tutaj robi, bo wiecie, no nie w sposób nazwać rzecz, gdzie ktoś, kto nigdy nie miał z ogrodnictwem do czynienia, nie wie, jak ona wygląda, tak? Bardzo prosto mamy też wszystko wytłumaczone. On opisuje tutaj nam swoje spostrzeżenia z perspektywy wieloletniej obserwacji. I przyznaję Wam, że grzechem by było naprawdę go nie posłuchać, gdyż jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby się mylił. To jest tutaj bardzo zadziwiające, że on potrafi przewidzieć na tyle, że w przyszłym roku, co o której porze zasiejemy czy wsadzimy, to naprawdę wyrośnie. Jego rady są bardzo cenne. Co ważniejsze, sprawdzają się naprawdę, naprawdę, naprawdę. Nie trzeba się na niczym znać. Poradnik jest też dla początkujących, dla zaawansowanych sadników, rolników, działkowiczów, czy nawet dla Ciebie, który stwierdziłeś, że od dzisiaj chcesz mieć kwiatki w ogrodzie. Także książka jest naprawdę dla wszystkich. Bardzo ładnie tutaj dokładnie nam wszystko opowiada. Na początku mamy takie wprowadzenie, jak się właśnie zaczął tym zajmować, co zrobić, żeby w danym roku było to, co akurat <laughs> powinno rosnąć. Więc myślę, że o, widzicie? Książka jest naprawdę świetna. Świetna i, i ja po raz kolejny mówię Wam, że to nie przypadki, gdzie fazy księżyca mają wpływ na to, co nam wyrośnie. My wiele razy żeśmy sadzili nie w tym miejscu, co trzeba, dziwiliśmy się, że później nie rośnie, po czym Ewelinka stwierdziła, że pora przeczytać książkę, na której <laughs> pasowałoby się znać. Więc Wam powiem, że już wiem, w czym był wielki błąd. Także ja tego błędu nie zamierzam więcej razy popełniać. Warto czytać taką książkę, żeby po prostu wiedzieć, co możecie później zjeść, jeżeli coś wsadzicie. <laughs> Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.